Wiersz na dzień dobry.
Nawet ci, którzy myśleli inaczej niż on, nie mogą odmówić mu odwagi i niezależności umysłu. Tak Antoniego Słonimskiego żegnał ksiądz Jan Twardowski. Pogrzeb poety odbył się na cmentarzu w podwarszawskich Laskach. Dół, do którego miała zostać złożona trumna, okazał się za mały. Po prostu nie mieścił się w mogile, był większy niż przewidywały normy, ale ja o tym wiedziałem i wcale się nie zdziwiłem, że Antoni nie pasował do zwykłych przepisowych wymiarów, napisał Tadeusz Konwicki. W rozpoczynającym się jutro dwa tysiące dwudziestym piątym roku przypada sto trzydziesta rocznica urodzin pisarza i z tej okazji Sejm ustanowił nadchodzący rok rokiem Antoniego Słonimskiego. My w tym tygodniu w poranku, a właściwie w porankach, prezentujemy wiersze czytane przez samego poetę. Kolejne nagranie pochodzi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku.
Głos. Nie wołaj mnie, przestań, nie trzeba. Wróć do pokoju, zamknij drzwi. Z konającego spływa nieba słońce, ogromna kropla krwi. Muszę tu jeszcze stać na chłodzie, aż mnie obejmie dreszcz i mrok. Muszę tu stać. Ktoś jest w ogrodzie, słyszę westchnienie, szept i krok. Odejdź od okna, nie płacz miła, muszę tu stać, aż wejdzie nów. Dawna to sprawa i zawiła, i nie ma na to żadnych słów. Woła mnie, wzywa cichym śpiewem spoza gałęzi, jak za krat, nabrzmiały łzami, drżący gniewem, mój własny głos sprzed wielu lat.
Jutro posłuchamy fragmentu poematu Antoniego Słonimskiego zatytułowanego Popiół i wiatr.